Cześć, witajcie. Dzisiaj przygotujemy pizzę z bajgli. Zapraszam. Zaczniemy od przygotowania sosu. Dwa ząbki czosnku. Przenosimy się na patelnię. Rozgrzewamy patelnię. Odrobina oliwy. Wyciskamy czosnek. Delikatnie go przesmażamy. Warto zmniejszyć tutaj temperaturę. Yy, pomidory. Ja używam Mutti i one są na, na serio najlepsze. Wszystko mieszamy. I teraz musimy z nich odparować wodę. Jak to się odbywa? Ano zostawiamy te pomidory na jakiejś tam sensownej temperaturze, nie za wysokiej, bo będą bulgotać. I czekamy, aż woda, która w nich się znajduje, odparuje. Jeśli pojawiają się takie bąble, to od czasu do czasu po prostu zamieszajcie. Widać też ten proces parowania tutaj, yy, to znaczy, że właśnie woda odparowuje. Odrobina soli, taka ćwierć łyżeczki i troszkę miodu. To jest takie pół łyżeczki maksymalnie. Mieszamy i nasz sos jest gotowy. Przeleję go od razu do miski. Przenosimy się na deskę. Teraz sprawa jest już bardzo prosta. Przekrajamy bajgle na pół. Tak samo robimy z drugim. Przepis na bajgle pojawi Wam się teraz w prawym górnym rogu ekranu. Z bajgli musimy wydrążyć środek ciasta, tak przynajmniej trochę. Nie za mocno, żeby nam bajgle nie pękło od spodu. I teraz wszystko już jest bardzo proste. Wypełniamy nasze bajgle z sosem. Jak wycieknie, to się nic nie stanie oczywiście. Przełożę to sobie na blaszkę do pieczenia, wyłożoną papierem oczywiście. Następnie mozzarella. Rozrywamy sobie kawałki. Jak lubicie dużo sera, to dajcie go oczywiście więcej. Myślę, że tyle będzie wystarczające. No i ja mam trochę salami pikante, więc dokładam. I teraz tak. Ja użyję grzałki grillowej i ustawię temperaturę na dwieście czterdzieści stopni. To powinno trwać dosłownie, nie wiem, z cztery pięć minut w piekarniku. Jeśli nie macie, to ustawcie jak najwyższą temperaturę na grzałkę góra-dół.
Jak widzicie, przygotowanie tych bajgli jest naprawdę trywialne. Wydaje mi się, że to może być hit każdej domowej imprezy. Eee, mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać, co o nim myślicie. Jeśli przygotowaliście, to pochwalcie się tym na Facebooku. Eee, dzięki za ten film i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej!